Dzień dobry, witamy Państwa. Nareszcie udało nam się zagościć ponownie w sali Młodzieżowego Domu Kultury dzięki uprzejmości dyrekcji z przedstawieniem Każdy z nas jest Don Kichotem.
Mnóstwo prób, emocji, różnych zawirowań, często kłótni nawet.
Są to słowa naszych uczestników. One płyną z ich serca, one po prostu wyrażają ich emocje.
Scenariusz czy materiał do scenariusza rodzi się poprzez rozmowy, poprzez działanie, poprzez ich emocje właśnie, które są bardzo często prawdziwe i myślę, że to jest trudno, bardzo trudno zagrać samego siebie.
Kolejny występ to jest i obowiązek, i frajda, ale mi to nie sprawia trudności wielkiej i cieszę się, że biorę w tym udział.
Praca nad spektaklem trwała ponad rok. Trudno sobie wyobrazić, jaki to jest ogrom czasu i jak aktorzy czekają na nagrodę. To jest porównywalne chyba z oczekiwaniem na nominację do Oscara, jeśli nie z samym w ogóle Oscarem.
Lubię występować tutaj i lubię występy.
Dzięki temu teatrowi ja bardziej dowartościowana się czuję, bo potrafię występować, coś powiedzieć i ludzie patrzą na to.
Potrzeba wielu starć, wielu bitew, żeby można było dojść do jednej wspólnej całości. I właśnie praca zespołowa to jest chyba to, na co zwracałabym największą uwagę, jeśli chodzi o pracę w grupie.
Jest to po raz szósty, szóste nasze przedstawienie. Pracowali nasi uczestnicy łącznie z panią Renatą rok czasu.
Każdy z nich ma swoje rodziny, każdy z nich ma swoje doświadczenie życiowe. Znalezienie punktu wspólnego bywa dosyć trudne, ale myślę, że dla rodzin jest to takie niepowtarzalne wydarzenie, właśnie premiera spektaklu, ponieważ mogą zobaczyć swoich najbliższych z innej zupełnie strony.
To jest trochę obowiązek, ale i frajda, bo rodziny się cieszą i nas podziwiają, że mogą, że my mamy odwagę.
Uczyliśmy się rok.
Ja pierwszy raz biorę udział w tym występie.
Jest trema.
To jest mój drugi występ w tym zespole. Jest duży stres, ale i wielka radość.
I to jest dobre. Można swoje uczucia pokazać. Ja naprawdę bardzo się cieszę, że mogę w takim czymś występować i powiedzieć to, co myślę w ogóle.
Pomimo tej ciężkiej pracy wszyscy są bardzo mocno zaangażowani, chętnie występują i z przyjemnością wstępują do Teatru Skrzydła po to, żeby wnieść cząstkę swojego życia
Tak, jest ważnym wydarzeniem dla mnie i cieszę się, że pierwszy raz mogę wystąpić i dla mnie jest zaszczyt wielki to jest wystąpić przed taką dużą publicznością.
Bo przez rok pracowaliśmy na to.
Rok czasu pracy. Co to znaczy rok czasu pracy? Jest to rok żmudnej pracy nad sobą, nad zespołem. Jest to przełamywanie barier, przełamywanie siebie, ukazywanie siebie od wewnątrz. Wspólnie ze wszystkimi, dzięki wkładce każdego z osobna możemy stworzyć to całość i dzisiaj Państwu zaprezentować.
Mamy widzów, którzy zupełnie nie są związani przecież emocjonalnie z zespołem ani z rodzinami, ale myślę, że temat, który wybraliśmy, jest na tyle bliski każdemu, zresztą tytuł też jest zobowiązujący, każdy z nas jest Don Kichotem. Może prowokuje do tego, żeby się zastanowić, w jakim stopniu, na ile, czy warto. Z takimi pytaniami oczywiście zostawiamy widzów bez odpowiedzi.
Kiedy Don Kichot wędrował przez świat, akacja, jabłoń, czarne wąsy w winie, wciąż świszczał za nim okrutny bat mszczący się srogo na chuj roślinie. Don Kichot przebył wiele, wiele dróg, kobiety, dzbany, rude włosy nocą, a Sancho osła tłukł tak jak mógł, osioł za nie mógł, a Pansa szedł boso. I wtedy rycerz napotkał ją. Biodra, księżyce, oczy ostre piki. Sancho żarł kiszkę z bydlęcą krwią, oczyszczał gnaty zagiętym nożykiem. I wreszcie rycerz obumarł, klap, tron najwięcej, świeca do nieba. A Pansa spłodził 16 bab, 5 chłopaków do tego co trzeba. I ten, co domy, i ten, co ci wiezie, i ta, co idąc nie idzie, a tańczy. I nawet w sklepie obwinia dziś śledzi w mojej liryki wnuka Sancho Pansy.
To będzie opowieść o człowieku, który urodził się w innych czasach niż chciał. Urodził się w innej rzeczywistości. Może nawet urodził się w innej skórze.
Kto nas zagra Don Quixote, a kto Sancho Pansę?
Kto będzie piękną Dulcyneą i niezadowoloną Teresą?
Kto może być rycerzem spod znaku księżyca lub słońca?
Scena pierwsza, ujęcie pierwsze. Występuje Jacek jako Don Quixote, Mikołaj jako Sancho, Ania jako Teresa,
A my?
A wy jako dzieci.
Drogi Sancho, przyjacielu, przeczytałem w księdze, że jest wyspa blisko, do której ludzie są szczęśliwi i zdrowi. Czy chcesz wyruszyć tam ze mną?
Nie, nie mogę. Mam dużo pracy i rodzinę.
To tylko kilka miesięcy.
Łatwo ci mówić, bo jesteś samotny.
Nie zabraknie ci tam jedzenia.
Tato, ja jestem głodny.
Ja chcę nowe ubranie.
A ja chcę zabawkę.
Chcę chodzić do szkoły.
A zobacz, jak on wychudł.
Jedź z nim, może coś zarobisz.
Oprócz bogactwa dostaniesz władzę, będziesz miał przepiórki wina w złotym pucharze.
Wolę jeść chleb i pić wodę z moją rodziną.
A ja bym chciała zostać gubernatorową, a nie żoną rolnika.
Dostaniesz tą wyspę, a dam ci osła, żebyś nie musiał iść piechotą.
Skoro tak jadę.
Początkowo Sancho traktował Don Quixota z przymrużeniem oka, ale inni traktowali go jako wariata. Nie pasował do otoczenia, wyśmiewali się z niego. Sancho stawał w jego obronie, bo czuł się za niego odpowiedzialny, ale też powoli wchodził w jego świat, bo świat w wyobraźni Don Quixota był lepszy. Sancho marzył o odpoczynku od rodziny. Paradoksalnie Don Quixote marzył o rodzinie.
A bo zawsze tak jest, że każdy coś chce, a tego, co ma, to nie potrafi docenić.
Wyobrażam sobie wyspę, na której stoi drewniana szopa pomiędzy dwoma drzewami. Nikt nie zwraca na niej uwagi, to mój dom. Ale kiedy tam wchodzę, jest piękny pałac i żona. Nie mamy służby, wszystko robimy sami, bo wszyscy ludzie myślą, że nasz pałac to szopa.
Scena druga, ujęcie drugie. Występuje Adrian jako Don Kichot i Basia jako Dulcenea. Piękna niewiasto!
Gdzie tu widzisz piękną niewiastę?
Stoi przed nami najpiękniejsza kobieta pod słońcem.
Jestem wieśniaczką wieszającą pranie z gromadką dzieci. Mogę być karczmarką, co podać?
Twe serce, czy zechcesz przyjąć moje, czy zechcesz zostać damą mojego serca?
Chyba mnie z kimś mylisz. Zamawiasz piwo czy nie? Nie mam czasu.
O piękna Dulceneo! Jeśli wyruszę na wojnę, kto będzie o mnie myślał? A jeśli zginę, kto po mnie zapłacze? Przyjmij moje barwy, non capisto Feliciano Dulceneo per favore. Mia amore capoltavoro porto fortuna.
Aha, wariat. No dobrze, przyjmuję twe barwy. Będę za tobą tęsknić i czekać na twój powrót.
Grazie, molto amore.
Miłość jest ślepa. Oczy zakochanego widzą inaczej. Miłość przychodzi i odchodzi, a pozostaje popiół. Tylko Don Kichot, idealista, mógł się zakochać na zawsze, a i tak był samotnikiem. Nigdy nie założył własnej rodziny, ale myśl o miłości, chociażby zmyślonej, pozwalała mu przeżyć w świecie potworów, czyli ludzi, którzy go nie rozumieli, chcieli ratować przed nim samym. A on po prostu urodził się nie w tych czasach, co powinien, a może nawet nie w tym ciele.
Tak się czasem zastanawiam, co ja w sobie mam, że dwie kobiety mnie chcą, a ja muszę wybrać jedną, bo nie jestem mormonem. Może i marzę o haremie, a to potrzeba by dużo pieniędzy.
Tam widocznie coś w sobie masz. Jedną pogłaszczasz, drugą przytulisz i obie szczęśliwe. Ale miłością się nie nakarmisz i do gara nie wsadzisz.
Scena trzecia, ujęcie trzecie. Występują Mikołaj jako Don Kichot, Szymon jako Sancho,
A my?
a wy jako wiatraki.
Sancho, pójdź to potwory. Musimy ich pokonać, bo niszczą naszą wioskę.
Nie, to wiatraki.
Wyglądają strasznie, ruszają się i idą na nas.
Don Kichocie, mylisz się.
Do ataku! Ała, ale mnie to poturbowało.
Don Kichot zawsze widział rzeczywistość inaczej niż jego przyjaciel. Potrzebował bronić innych przed złem, a sam dostawał za to po głowie. My też walczymy z wiatrakami. Każdy robi coś, co nie ma większego sensu. Jest skazany na klęskę. Nasze życie kręci się wokół zdrowia. Można tylko niektóre rzeczy opóźnić, ale i tak do nas dopadną. Mogę marzyć, że jestem zdrowa, piękna, młoda, silna i mam dla kogo żyć. Mam cel, ale potem i tak okazuje się, że noc jest za krótka, a rozczarowanie boli bardziej niż kręgosłup i nogi.
Ja na przykład nie mogę zapamiętać nic, staram się, a nawet imienia bohatera nie pamiętam.
Nie, nie znam liter.
Wiem, że nigdy nie wstanę rano, ale po tej mojej terapii wejdę o sobie.
Chciałbym lepiej myśleć o sobie, ale mam problem z samooceną.
Scena czwarta, ujęcie czwarte. Występuje Piotr jako Don Kichot, Mikołaj jako wieśniak, a wy jako przechodnie.
Ludzie, pomóżcie, gubiłem owieczkę. Padła do jaskini. Kuba, pomożesz?
Nie mogę, muszę pilnować swoich owiec.
Marysiu, pomożesz?
Tam jedna owieczka w te, jedna w te, machnij ręką.
Szymon, pomożesz?
Boję się ciemności.
Aniu, a ty?
A ja mam plastrofobię.
Basiu, a ty?
Chętnie bym pomogła, ale ledwo stoję na nogach.
Jacek, a ty?
Mam lęk przestrzeni.
A Jan, a ty?
A ja mam ten problem, że lubię baraninę.
Don Kichocie, tobie opieka, nadzieja.
Już ci to jeszcze pomogę.
Znieczulica społeczna. Problem naszych czasów. Wszystko musi się opłacać. Każdy jest zainteresowany tylko swoim życiem, swoimi sprawami. Za to, żeby pouczać innych, jest pierwszy. Kiedy przestaniemy widzieć czubek własnego nosa?
Obawiam się, że nigdy, bo człowiek to jest jak ten baran w stadzie, niby mądry, ale musi i tak, i tak się dostosować do wszystkich.
Scena piąta, ujęcie piąte. Występuje Szymon jako Don Kichot, Marysia jako Sancho.
Ja?
A czemu nie? Jacek jako książę, Basia jako księżna, Ania jako kaczmarka,
A my?
A wy jako dworzanie. Ale nim zaczniemy bal na królewskim dworze, pragnę zapowiedzieć występ niepowtarzalnej, jedynej w swoim rodzaju.
Dosyć! Witam wszystkich na moim dworze. Gościmy dzisiaj rycerza Don Kichota, który nam pokaże parę sztuczek.
Numer pierwszy. Jazda na złotym koniu.
Gdzie ten koń?
Numer drugi. Walka na miecze z księżycowym jeźdźcem.
Gdzie ten miecz?
A teraz uczta.
Częstuj się.
Gdzie to jedzenie?
Sancho, wracamy!
Masz rację. Lepiej jeździć na prawdziwym ośle niż na zmyślonym koniu i jeść prawdziwy chleb, a nie przepiórki z obrazka.
Każdy z nas poczuł się kiedyś potraktowany jak błazen albo niegroźny wariat. Czasem się spotykamy wyśmiewaniem, wytykaniem palcami i traktowaniem nas jak nierozgarniętych. A przecież niesamodzielność nie oznacza głupoty. Dla nas głupotą jest wpychanie ludzi w wymyślone normy i wyrzucanie poza nawias tych, którzy się w tych normach czy ramach nie mieszczą. Nie licytujmy się, kto jest głupszy, a kto jest mądrzejszy. Mądrością naszych czasów jest wrażliwość.
No i mnie już to denerwuje, bo wszyscy myślą, że my to się już do niczego nie nadajemy i nic nie potrafimy, ale są w wielkim błędzie. I czasami nam tylko szkodzą.
Scena szósta, ujęcie szóste. Występują wszyscy jako Don Kichot.
Nie zagramy ostatniej sceny, bo w ostatniej scenie bohater umiera. Pogodzony z losem. Niby. Umiera, bo najpierw rodzina zniszczyła jego bibliotekę jako źródło jego szaleństwa. Potem Dulcynea zażądała od niego pieniędzy, a na koniec najbliżsi ubrali psychiatrę w zbroję rycerza. Aby pokonać Don Kichota, lekarz zwyciężył. Odebrał Don Kichotowi marzenia o jego utopijnej wyspie. Dotarł do jego głowy, ale zabił jego serce, czyli chęć do życia. Paradoks. Czasem chcemy dobrze, a czynimy szkodę. Pozwól nam żyć po swojemu. Nie wciągaj nas na siłę do swojego świata. Nie wsadzaj nas w swoje normy. My mamy własny rycerski kodeks. Po pierwsze, nie
Nie
Po drugie,
Nie być
po trzecie,
nie i akceptować.
wszyscy jesteśmy bohaterami tej sceny. Ty, widzu, też.
Wystąpili Adrian, gościnnie, nasz praktykant, Jacek, Basia, Ania, Szymon, Marysia, Kuba, Piotrek i Mikołaj. Dziękujemy. W podziękowaniu dla wspaniałych aktorów mamy kwiaty.
A mamy w grupie debiutantów. Mikołaj debiutuje scenicznie. Mikołaj nie mógł się doczekać dzisiejszego dnia. O mało tutaj na próbie ze skóry nie wyskoczył, nie tylko z wózka. Mikołaj. I naprawdę fizycznie się zmęczył, żeby wypowiedzieć wyraźnie wszystkie słowa. Prawda, Mikołaj? Piotrek to jest nasz pomocnik pierwszy. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. 2 dni temu mieliśmy Międzynarodowy Dzień Osób z Niepełnosprawnością, więc oddanie im głosu jest chyba najlepszym prezentem. Kuba, nasz najlepszy recytator, też debiut sceniczny, przynajmniej w skrzydłach. Marysia, no to jest po prostu chodząca encyklopedia i człowiek z niesamowitym poczuciem humoru, o czym mogliście się Państwo przekonać. Szymon, następna dusza człowiek. On by wszystkim pomógł, a sam się przewrócił. Ania. Ania to jest aktorka urodzona i można było odkryć dopiero talent teraz, bo zresztą też Ania jest debiutantką, a tu na potrzeby spektaklu to nawet krawcową się okazała. Basia. Basia to jest nasza pokładowa poetka. Ona ma tyle pomysłów, taki zasób wiedzy, zasób słów, wie praktycznie wszystko.
Więc Basia jest filarem tego zespołu od samego początku w grupie, zresztą podobnie jak Piotrek i Szymon i Jacek. Jacek chyba najwięcej dostał takich cięgów podczas prób, ale spiął się i powiedział wszystko, co trzeba było powiedzieć, więc Jacek naprawdę super. Ćwiczył pamięć specjalnie na tę okoliczność. No i Adrian, dziękuję bardzo, Adrian, tobie szczególnie, bo mieliśmy innego aktora w roli reżysera, ale nam jakoś uciekł, zrezygnował po prostu z zajęć, więc gdyby nie Adrian, prawdopodobnie ten spektakl nie mógłby się odbyć, więc tym bardziej bardzo ci dziękuję. Oczywiście wszystkim koleżankom moim dziękuję za pomoc, pani Danusi za zaufanie. Dzięki, byliście wspaniali.
A ja chciałam podziękować właśnie pani Renatce. Przed chwilą, kilka minut temu usłyszałam, że kocham tą robotę.
Tak, tak, to prawda, tak powiedziałam. <laughs> Dziękuję bardzo.